Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak zakodować cyfrowe chwilowe spalanie oraz cyfrową prędkość pojazdu. Klikamy najpierw tutaj na W C, żeby zobaczyć. Tu mamy ile do pokonania, średnia prędkość, średnie spalanie. Tu jest właśnie cyfrowe chwilowe, które działa tylko podczas jazdy, nie działa na postoju. No i tak samo właśnie prędkość auta. Dobra, czekajcie chwilę, tylko się wepnę. Na początek trzeba odpalić I N P, podpiąć auto oczywiście, podpalić, odpalić I N P, zobaczyć, czy jest połączenie z autem. Jeżeli tak, zamykamy I N P, to jest tylko do testu, czy wszystko jest ok. Odpalamy program N C S S Expert. Dla pewności lepiej wejść w Hilfe, bądź po angielsku będziecie mieli help i informacje, czy na pewno macie wersję cztery zero jeden, bo ponieważ jeżeli auto było aktualizowane, to możecie mieć problem jak ja kiedyś z licznikiem. Także no lepiej przed, przed przystąpieniem do tej pracy polecam ściągnąć wersję sobie cztery zero jeden, znajdziecie to w Google, na Chomiku czy gdziekolwiek. No dobra, dalej. No to zaczynamy, czyli klikamy Datei, profil Laden, wybieramy profil Expertman, klikamy OK, klikamy dalej F jeden, potem F trzy. W moim przypadku jest to dziewięćdziesiąt jeden, czyli trzeba wybrać E osiemdziesiąt dziewięć, to działa do wszystkich E dziewięćdziesiąt, dziewięć jeden, dziewięć dwa, dziewięć trzy bez problemu. Nas interesuje pierwszy, czyli K A S, klikamy OK. Czekamy, aż sczyta auto, jak widzicie, zmienił sam na E dziewięćdziesiąt jeden. Jak już zaczytał W I N i to wszystko, klikamy F sześć, czyli back. Teraz yy, wybieramy F cztery proces E Q. Interesuje nas w tym przypadku kombi. Klikamy kombi i OK. Zaczytał nam kombi. Teraz klikamy jeszcze raz F cztery read E Q. Czekamy na to, aż wystartuje plik. Ten plik wyłączamy, on, jego nie będziemy w ogóle korzystać. I teraz przechodzimy do mój komputer, dysk C, N C S Expert i folder Work. W folderze Work yy, przed przystąpieniem, a właśnie, jeszcze Wam nie powiedziałem najważniejszego, przed przystąpieniem do czegokolwiek musicie skasować yy, ten cały folder, żeby był pusty, bo najważniejszy jest właśnie ten plik F S, F S W, ukośnik dolny T, P S W kropka T R C i w nim znajduje się plik, który będziemy przerabiać. Ja już mam stworzony F S W kropka P S W, nie kropka, tylko ukośnik dolny P S W kropka man. Jego musimy stworzyć, najlepiej w notatniku. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Po prostu bierzemy, na przykładzie Windows Vista bierzemy opcję folderów i wyszukiwanie, widok i ukryj rozszerzenia znanych y, typów plików, klik, czyli odznaczamy to, żeby było widać. Prawym, nowy yy, dokument tekstowy i piszemy po prostu z dużych liter F S W ukośnik dolny minus P S W i zamiast T X T wpisujemy M A N, Enter. I czy na pewno chcemy zmienić rozszerzenie? Klikamy na tak oczywiście. O tej nazwie, no to dlatego, że ja mam o tej nazwie, no to już tam dlatego ja już tam to nie, nie produkuję go dalej, że tak powiem. No i jak już mamy ten właśnie pust, e, tu pusto, to otwieramy plik F S W, ukośnik dolny, ten P S W T R C, nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. I mamy ten plik. Teraz klikamy kontrol F, wpisujemy digital. Enter. Nic innego nie wpisujemy, nie dotykamy, nie e, przerabiamy tego pliku w żaden sposób. Jeżeli chcecie uwalić licznik albo inny moduł, to proszę bardzo. Teraz mamy tak, digital, e, B C, digital V, to jest e, prędkość auta. Normalnie jest coś takiego, że jest e, nicht, piszę jeszcze nicht, nicht active, tak, bo tak jest w każdym aucie. No to po prostu tylko usuwamy ten nicht, żeby było active. I pamiętajcie, żeby było w jednej linii. Drugie B C Digital V Korektur to ja miałem na active, także to zostawiamy. Czyli pamiętamy, to jest prędkość auta podczas jazdy. I teraz klikamy jeszcze raz kontrol F, Digital i szukamy teraz y, średniej na chwilowego spala, spalania. Nazywa się to Digital, to myślnik dolny K W A. Oczywiście u mnie już jest aktywowany. Tak, także też usuwacie ten, ten po prostu ten nicht, tylko, tylko że w tym miejscu nie pomylcie tego. Najlepiej przed w ogóle, przed, opera-, przed tą operacją skopiowa-, skopiować sobie ten plik, ten F S W P S W kropka T R C gdzieś na pulpit, że w razie, w razie niepowodzenia możecie to wszystko przywrócić. Jeżeli już edytujecie to, co pokazałem, czyli ten Digital K W A i Digital V, bierzecie plik, zapisz jako, yy, i tutaj macie ten F S W myślnik dolny P S W kropka T R C, usuwacie końcówkę T R C, dopisujecie my, a, ny i tutaj zapisz, ty, zapisz typ jako, wszystko, wszystkie pliki obowiązkowo. Klikacie zapisz i czy chcesz go zamienić? Klikacie tak i to wszystko. Ja nie będę go zamieniał, bo już to mam zakodowane, także nie chcę tego robić. Anuluję to wszystko. Nie zapisuj oczywiście. Jeżeli już to wszystko zrobicie, wracacie z powrotem do programu i yy, klikacie F dwa Change Job, wybieracie S G Kodiren, myślnik dolny Kodiren, nic innego, tylko to. Klikacie OK i F trzy i czekacie. Tu będzie, tu się zmieni na coding, coding ended. Jeżeli wszystko będzie OK, to licznik się zrestartuje i będziecie mogli się cieszyć po prostu nowymi funkcjami. I klikajcie na sam koniec back to main. To wszystko, powodzenia.